Cześć widzowie, jak widzieliście na ostatnim shortcie, mm, trafiliśmy Spike'a i teraz będziemy na nich wbijać jakiekolwiek puszki. Teraz go sobie trochę ulepszę. Trochę. Możecie pisać w komentarzach, który gadżet jest lepszy, dla mnie chyba ten. Ale musicie pisać w komentarzach, ja, ja zdecyduję. Zobaczymy, który będzie miał najwięcej like, lajków, ten po prostu gadżet zostanie wybrany. Teraz kupa Spike. Myślałem, że kupa Spike jest trochę droższy. Dobra, bierzemy teraz Spike'usia. Lecimy na solóweczkach. Ogólnie to nie zdziwcie się, jak przegram, proszę, bo na solówkach ja nie jestem zbytnio dobry. Sami widzicie, ale no. I możecie dołączyć do Ananasy Poland, to jest mój klub. Mamy zaraz pięćset, pół miliona puszek. Tutaj no, jest dużo osób, tutaj te trzy osoby są na granicy, żeby już wyle-, wyleciały, ale póki jest dwadzieścia dziewięć osób, ten to po prostu no, nie wylatują. Dobra. Teraz już gramy, nie przedłużam, bo się rozgadam i dopiero będzie. Mhm. Gramy. No dobra. Ogólnie. Dobra. Jeden kill. Idziemy po tego cuba. To jest gustek w ogóle. Możecie pisać w komentarzach, jak grać Spike'iem lepiej, jakie star powery wybrać i tak dalej. Na pewno będą odcinki, w których będziemy wbijać piętnastą, dwudziestą i tak dalej rangę. Ale póki co to trzeba wbić chociaż na nim dziesiątą. O kurde. Ale ulta zmisowałem. Ogólnie Spike ma takie dziwne coś, że może tak, że tak to powiem, kombować. Że wali jednym strzałem za dwa. O, zginęła. Let's go. To był, można powiedzieć, taki testing Spike'a. Ale dobrze się spisał. Myślę.
Ej, ze stara bardzo rzadki. Jak chcecie taki dłuższy odcinek z jego testingu, jak wbijamy go na jakieś wyższe puszki, a nie na takie małe czy coś, to możecie napisać w komentarzu. Zostawcie suba, łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Dziękuję i nara.